10 wolno stojących na krzyż. Niech lepiej spojrzą za siebie. Reakcja wielka jak na krzyk. Nikt przecież nie chce tak wiele.
Jestem człowiek, no, ej! I tam są, chcą! I co czekam na nich, czasem może, czasem będzie lepiej, no bo mijają dni i mija czas. Tutaj na was czekam, yo! O! Ej, no i może coś się zmieni, może nie jest lepiej, ale może będzie. Może ktoś, może tak, może nie, pełno domysłów się nasuwa na myśl, yo! Solo! Lecimy dalej z tą piosenką! Lecimy dalej, wychodzę z czwartej nie gęstości, ale przełamuję czwartą ścianę. Nieźle idzie dalej, robię progres ciągły, kiedyś może się skończy, no ale przestanę się zastanawiać nad tym, bo mi czasu nie starczy. Yo, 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 nie jest wcale tak źle, jakby mogło być. Beat nawet przyjemny w tle, znowu słucha dziś. Dziś, dzień, 13 godzina jest, solo. Dobra, duo, może gram teraz kiedyś BS-a, nie no nie gram w to. Zmienia się wszystko, ale czas mi mija, go. I dobra, wejdzie już co mam tu robić. Zmieniam swoje położenie, ciągle jestem raz w jednym, raz w drugim miejscu. Słonie, solo, ej, nie. No i dobra, jest tu dalej, ja mam nowe ręce, to nie ja za ja
Jestem.
No to nierobiony, niepotrzebny był. Jest czas mija i podsumowania czas. Ja mam teraz głos, jakiś bas, ryba, ale mija wciąż czas.
Nie wiem, gdy bliski to ładzieć, ja to tu zarabia całą drogę zabierał i chce się kazać, kończy obraz swojej sobie, no to koniec minują. Solo.